Janusz i Grażynka w RMF FM.
Janusz!
Co?
Januszek!
Co, kochanie?
Rozbierz wreszcie tę choinkę.
A nie.
Rozbierz tę choinkę, bo ona na mnie dziwnie działa. Jak tak na nią patrzę, to mi się chce wziąć karpia. I wiesz co?
I? Nie.
Łeb mu agresję wzbudza.
Wiesz co? Nie chce mi się, ale wiesz co? Weź namaluj na jakiejś bombce napis LGBT.
Strasznie agresywna jestem.
No. Naklej serduszko owsiaka, walnij napis Konstytucja, zadzwoń do posła Brauna i złóż doniesienie.
Aha. Mm.
Przyjdzie i wyrzuci jak te w sądzie krakowskim. Co się będziemy męczyć, Grażyna?
<laughs> A to nie da rady, Janusz, ty myślisz, że ja na to nie wpadłam?
Nie? No.
O nie, ja pierwsza. Ty wiesz, ile chłop ma roboty?
Powaga?
Tak, on z tego ma po prostu niezły biznes. Wiesz, że ludzie masowo LGBT-ami oklejają śmieci takie wielkogabarytowe, żeby Braun za darmo im to wyniósł?
O.
No, kolejka jest taka, że załapiemy się dopiero po Wielkanocy.
Poważnie?
Ta spod szóstki prowadzi taką, wiesz, listę.
Mhm. Mhm.
Także łap się za tę choinkę, bo ja lecę tą umeblować willę, co ją kupiliśmy na Mokotowie.
No. Co? Tak.
No.
A, ten, na którą ta wasza fundacja Polska Wielki Projekt dostała od Czarnka 5,5 miliona?
No. Mhm. No raczej.
Tak? A?
No, w ramach funduszu edukacyjnego. Tak, właśnie te.
To może dlatego w szkołach rodzice się składają na papier do ksero, bo minister edukacji w willę inwestuje. Wiesz, ja słyszałem, że za 7 lat będzie można tę willę wykorzystać komercyjnie, sprzedać czy coś.
No.
No niezły interes.
No ale Janusz, przecież to jest wszystko w ramach programu edukacyjnego.
<laughs> Tak.
No oczywiście.
I pomyśleć, że Nowak to wyleciał przez zegarek. <laughs> Dobrze, że tej kasy
Głupi był.
z KPO z Unii jeszcze nie ma, wiesz? Bo byście przez te wasze fundacje różne wykupili całe osiedla willowe. <laughs> Co?
Słuchaj, Janusz, dzięki temu zakupowi pieniędzy nie dostaną, jak powiedział pan minister, lewacy i inni tacy.
No.
Myśmy po prostu chronili tę gotówkę.
Aha.
Myśmy ją po prostu ukryli, jak złoty pociąg trochę.
A. Aha.
Janusz, wszystko jest zgodnie z prawem. Oni nam mogą, wiesz co zrobić.
Może i tak. Może i tak, Grażyna.
Mhm.
Może i tak, ale jeśli prawo dopuszcza takie przekręty, to prawo jest takie trochę lewe.
Ale wiesz co? Mhm.
Jeszcze trochę, a mafiozi z Włoch, Wenezueli, Kolumbii i innych tych <laughs> praworządnych krajów będą szkolić się w pisowskich ośrodkach. No, lepszego wykładowcy nie znajdą. Nie?
Słuchaj, weź się za tę choinkę, przestań tutaj, wiesz, mędrkować.
No. No.
Lewe, prawe, ważne, że przez nas uchwalone prawo.
No, no. Ale popatrz.
Prawo uchwalone jest prawo.
Ale Grażyna, podczas gdy w jakimś normalnym kraju realizuje się, powiedzmy, świetne projekty edukacyjne, w nienormalnym przeprowadzane są wyłącznie święte projekty edukacyjne. Aj.
Sam jesteście sobie winni, Janusz.
Mhm.
Mhm.
Tak.
I pomyśleć, Janusz, że ta cała nasza historia zaczęła się od ośmiorniczek za 250 zł, nie?
No,
Było tak szaleć w restauracjach? Bierz się za choinkę.
jest postęp.
Bierz się za choinkę, bo pójdę po karpia.
Już, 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 dobra.
No, muka.
Okej, już.